Tym razem uczniowie Szkoły Podstawowej w Łosieniu biorą udział w bezpłatnych lekcjach nauki pływania pod czujnym okiem instruktorów skrytej pływalni Olimpik w Strawczynku. Wszystko dzięki ministerialnemu dofinansowaniu pozyskanemu przez władze gminy Piekoszów. Liderem finansowania z Ministerstwa Sportu i Turystyki programu pod hasłem Umiem pływać na terenie województwa świętokrzyskiego jest Wojewódzki Szkolny Związek Sportowy w Kielcach, a partnerami gminy z województwa świętokrzyskiego. Do tegorocznej edycji konkursu została zakwalifikowana Szkoła Podstawowa w Łosieniu. Dzięki temu kolejni uczniowie z terenu gminy Piekoszów mogą uczyć się pływać zupełnie za darmo.
Bierzemy udział w projekcie Umiem Pływać. Zajęcia trwają 20 godzin. Przyjeżdżamy 10 razy tutaj na pływalnię w Strawczynku. Od końca września do 23 listopada. Z naszej szkoły bierze udział 30 uczniów. Są to uczniowie z klasy trzeciej, drugiej i częściowo z pierwszej. Zajęcia trwają 2 godziny, przy czym część są to zajęcia z profesjonalnymi instruktorami, którzy uczą pływać, a następnie dzieci spędzają czas na zabawie i rekreacji.
Uczniowie ze szkoły w Łosieniu chętnie biorą udział w lekcjach pływania. Jak sami przyznali, to dla nich fantastyczna zabawa, a przy okazji nauka.
Mi się podoba, uczymy się pływać. No z deskami, z makaronami i tak bez. Uwielbiam chodzić na basen, jest fajnie. I można się dużo nauczyć. Bawić się można, zjeżdżać fajnie na rurze.
Wszystkie lekcje nauki pływania odbyły się pod czujnym okiem instruktorów skrytej pływalni Olimpik w Strawczynku. Jak twierdzą, pływanie daje ogromne korzyści, jeśli chodzi o zdrowie.
Pływanie to bardzo ważna umiejętność. Każdy powinien taką umiejętność nabyć. Najlepszy okres to właśnie w tym wieku szkolnym rozpocząć całą przygodę z wodą, bo potem to zostaje na całe życie. Dzieci mają przybliżoną infrastrukturę sportową, zdobywają nowe umiejętności i widać, że każdy przyjazd kolejny to duży krok do przodu dla nich.
Ale umiejętność pływania to przede wszystkim też bezpieczeństwo nad wodą.
Tak, oczywiście. Na pewno dzieciaki czują się bezpieczniej, rodzice są spokojniejsi, no a wiadomo, że każdy o swoje bezpieczeństwo zadba sam najlepiej.
Darmowe lekcje pływania w całości są finansowane w ramach ministerialnego programu Umiem pływać. Gmina Piekoszów pokryła koszty dowozu dzieci.